Cześć, jak się macie? To znowu ja, marcinex sto dziewięć. Witam was serdecznie bardzo na kanale cartoon kropka p l. No i taki krótki wstęp do dzisiejszego gameplaya. Gramy sobie ogólnie w grę The Stairwell Standalone. Jako że ostatnio bardzo dużo osób zaczęło kręcić filmiki z S C P zero osiemdziesiąt siedem B, które niestety frapsem się nie da nagrać, ale też postaram się w to zagrać. Postanowiłem nagrać y, filmik z gry, która właśnie bazuje na opowieści S C P zero osiemdziesiąt siedem. Jeśli nie wiesz, co to jest S C P zero osiemdziesiąt siedem w kontekście y, historii, a nie gry, y, w opisie masz link i przeczytaj sobie. Przeczytajcie i na czym w ogóle polega to, co to jest. Nie będę wam mówił. No i zaczynamy grę. Jeszcze drzwi się same zamkną. Gra jest banalnie prosta, bo polega na schodzeniu ze schodów. Musimy schodzić i dojść jak najniżej. Drugie piętro. Jezu. Słyszę, jak ktoś wchodził. No, klimat jest naprawdę bardzo surowy, bo yy, w tle nie gra na razie żadna muzyczka, nic. Jest cicho i się nic nie dzieje. Można schodzić. O, można skakać, nie wiedziałem. Hedzia! Jak widzicie. Już mi przechodzą ciarki, bo naprawdę nie wiem, co, czego mogę się spodziewać po tej grze. Jako że gadam do siebie, to się trochę uspokajam, ale może być kiepsko. Jeśli krzyknę, to się nie zdziwcie. Jesteśmy już tutaj na siódmym piętrze. Będę wchodził bokiem, się nic nie stanie. Ósme piętro. Oj, oj, oj. Niebieska krew. Dziewiąte piętro. Na razie nic się nie dzieje. Na szczęście. Można tak w nieskończoność łazić. O! Dziesiąte piętro. Nadal nic. Jeśli przez cały czas ma tak być, to se odpuszczę jednak. <gasps> Jezu. Słyszałem, jak ktoś wchodził. Po schodach. Mam traumę z dzieciństwa w chodzeniu po schodów. Ech. Babci mam ogólnie y, klatkę schodową i tam jest taka obleśna piwnica i zawsze się bałem sam wchodzić po schodach albo schodzić. Zawsze biegłem, żeby jak najszybciej wydostać się z tego okropnego miejsca. Wchodzę bokiem, bo nie chcę, żeby coś mi na twarz wywaliło. Mamy już piętnaste piętro. Na razie się nic nie stało. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Z drugiej strony jest nudno. Już, kurde, cały jestem spocony. O! O! Ja sobie chyba zaraz światło włączę, bo się boję. Hmm. Jakaś muzyczka gra w tle. Zaczęła przede wszystkim. Cały czas łażę bokiem. Nie wiem, dlaczego się tak skupiam. Po prostu jak mam strach, że coś mnie wywali. Oj. Ta muzyczka już wkurza. Chyba sobie przykampię się w miejscu i z... poczekam, aż minie. Yy. Idziemy dalej. Żółta krew. Albo rosół, tylko troszkę przeterminowany, nie wiem. Jezu. Była taka fajna cisza, a teraz już takie dźwięki są, że aż się mi się grać odechciało. Uff. Jezus, już cały mokry jestem. <laughs> Patrzcie, jakaś twarz. Widzicie? Widzicie to? Taka twarz jakby. Dobra, idziemy dalej. Y. Przykampimy się. Dobra, nie włączam światła. Jednak zostaję przy monitorze. Bo gram po ciemku. Gdyby pewno było światło w pokoju, to pewno bym się tak nie bał, ale tak to nie ma zabawy.
O, muzyczka przestała grać. A szkoda. No i znowu. Wiecie co? Nie gram już zbyt długo, ale powiem wam szczerze, że naprawdę gra mi się gra bardzo fajnie. Jest fajnie, bardzo, fa- bardzo klimatyczna. Jezu. Strasz, straszy, ale... Mm, dziura. Taka duża. O! Ale błędy. Jak tak ma być i zaraz coś mi wyskoczy, to się przestraszę, to będzie koniec. Gram już dosyć długo, a nie mogę tak długo grać. Ojej, oj. W ogóle cały czas mam stracha, żeby iść do przodu, ale kurde. Dobra, idziemy. Dojdziemy do czterdziestki i będzie git. Oj. Boję się, ma. W zasadzie to nic tu nie ma, ale... Jezu! Och. No. Dobra, idziemy dalej. Ach. Dobra. Miałem dojść do czterdziestki, to dojdę do tej czterdziestki cholernej. trzydzieści sześć. Jak czterdzieści będzie, to ja gram i nigdy tej gry już nie włączam. trzydzieści dziewięć.